Szczęść Boże, pozdrawiam Was serdecznie. Wyszedłem sobie na spacer do parku troszkę, bo trzeba się ruszać i tak sobie różaniec zmawiam. I różaniec, jak wiemy, rozpoczynamy taką modlitwą Ojcze Nasz, której nas nauczył Pan Jezus. I pierwsze takie odniesienie w tej modlitwie jest Ojcze. Bóg pragnie, byśmy Go nazywali Ojcem. Bóg pragnie, byśmy mówili do Niego Abba, tak jak Pan Jezus. Nawet może i tatusiu, chociaż nieraz to może dla wielu to jest trudne słówko. Ale pamiętajmy o tym, że Bóg jest Ojcem, że nas kocha, że Ciebie bardzo kocha, że troszczy się o Ciebie, że On nigdy nie chce zła dla Ciebie, jest mądry i wie, jak Cię prowadzić. Nieraz może i nawet na taką modlitwę Ojcze Nasz jest nam zbyt dużo przy różnych zajęciach. To może nieraz sobie weź to słówko Ojcze, Ojcze mój, Ojcze nasz i tak sobie to rozważaj, zobaczysz, że Duch Święty przyniesie Ci wiele bezpieczeństwa i pokoju tego, jakie daje Ojciec.